Siemanko, to jest sobie Meszek, dzisiaj zagramy w Two Point Two Point Hospital, więc zacznijmy nową małą to, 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 to jest mniej więcej są cicho.
At Two Point Hospital, over fifty-two percent of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched E R. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Mmm. Jest infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at three.
Właśnie, właśnie widzieliście intro. No dobra, zagramy mniej więcej gameplayowo. Ale tu możecie sobie przeczytać, ale nie, nie będę sobie czytał całego, bo sensu czytam cringe'u dodawał, bo i tak mam z tym problem. Jak widzicie, widać w celu nie, nie, nie miałem z tym bardzo spory problem. Ale przy okazji to jeszcze się zajmę z ustawieniem dźwięku, bo na razie damy gdzieś tyle, tu dam tyle. Lepiej dać go do powiecie. Daję to powiecie, a teraz zacznijmy naszą nową grę. To nie będzie tak, że, że, że jak tylko o chwilę damy to będzie hospitalu, tam po, po, po zastosowanie i tak dalej, klasyk, kamera i dół, recepcja oczywiście, już to robimy. Oczywiście to właśnie na, I, na X Z, tam tu macie ten mniej więcej litery T. Tylko nawet nie się ten sposób się mniej więcej czytać od render. To będzie recepcji zapiąć tego. Adresa oczywiście. No, my sobie damy tam. Może to też pokażę sobie wszystko przeczytać możecie. Już, już jest. Ale może być.
Oczywiście w pensjonelu też będzie przykład, żeby zbudował to, to, to. To list i tak dalej. Pomieszczenie. Ja nie. No. Nie, fu. Oczywiście zawsze wam mówię, żeby było trzy na trzy. Nie większe, nie, nie mniejsze.
To the owner of the bluish car, your car is being taken for cubing.
Szafki też.
That's a bluish car for cubing.
Oczywiście gaśnica też warto wszędzie postawić i też i kosza, żeby nie było, że i roślinki.
Thank you.
Oczywiście ja mam tu troszeczkę, to też, to też trochę grałem. Trochę też było, oczywiście oko też można postawić. Ale to, ale to, to wi, widzę, że moje wspólnych save'ów też to się też widzę, restartuje. Ale roślinki też można postawić. To też ten większa przede wszystkim teraz można zbudować to. Dodaj doktora, do, zatrudnij tu lekarza. No to, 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 to może być, on, on około tutaj taki drogi nie jest. Wszystko pozytywy. Będziemy się pobudować e, pokoju z... Szpital jest już otwarty, oczywiście możemy tutaj też skipować maksymalnie, czemu tego nie zrobić. Ale tak. To, to, to też możemy, możemy zbudować jeszcze, nie, na razie nic nie, nie, na razie nie, nie budować apteki, nie może zbudować. Ale obiekty, jak macie ławki, tym bardziej możemy postawić ze dwie. Okej. Coś mamy? Dlaczego? Oczywiście aptekę trzeba zbudować, aptekę akurat wiem, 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 wiem gdzie zbudować. Też pauzujemy. Tak, akurat wie. Apteka akurat powinna być, nie, nie powinno być ani wielka, ani, ani nie, nie powinno być zbyt duża oczywiście. Oczywiście zawsze, zawsze warto w, w takim miejscu zbudować, o. Lub gdzieś tu pod kątem. To, tak, może to zbudować. Tutaj też to sobie zrobimy, bo, bo to, to też nam zwiększa nam, nam też sporo. Szpitala też przy okazji. Dwa to te, te też się stać. Tutaj sobie postawimy, o.
Wybudujmy. Zatrudnimy oczywiście, zatrudnimy oczywiście. O dobra, to jest trochę dobre. Ale to nie, to nie jest aż tak. Na razie na początku się nie będę wiadomo, co mam patrzeć, popatrzeć na te boosty. Hmm. Ja się za, za, za to dozorcę, nie? Ale ja to po prostu od razu zrobię. Albo nie, na, na, na razie za, za, zaczekam, aż tu gra pozwoli, bo mogę grę zbagować.
Patients are reminded that this is a workplace, not a theme park.
No i widzicie, to tak się naprawdę ładnie trzyma. Okej, jeszcze tylko dobuduję ławę. Ze dwie. I teraz mamy przy okazji
Staff announcement.
ulepszamy. Oczywiście taki mamy to.
We've just cured our very first patient.
To też to oczywiście też będą rosnęły powoli. Dobra, teraz wymaga, żebym postawił dozorcę. I bardzo dobrze. I ja już to za to zrobię. Zatrudnimy. Jep. Nie guzik. Nie ten guzik wcisnąłem. Normalne te poproszę. Błagam, żeby, żeby się tego nie zaciął. Kurwa, chyba, chyba mi się zacięła. Już nie mogę tego ulepszyć. Zastanawiam się, czy muszę, muszę zajmować wszystkim tym. Kurwa, to to muszę. A to co to się tak dalej, dobra, sorry. Przez chwilę się, się na chwilę, przepraszam, że się, że się na chwilę zawiesiłem. Postawię je po dwa, teraz stanowisko z tym. No to w zasadzie chyba tutaj będzie chyba będzie najwygodniej. I mamy. Oczywiście możemy to też tutaj też ulepszyć przy okazji. Nie, jeszcze nie. To czegoś na inne rozkazy jeszcze. O, o właśnie. Ten, ten, ten trochę to trwa. Buduj pomieszczeń socjalne. Socjalne mam już pom, pom, po gdzie jeszcze jeszcze je naprzeciwko. Przeciwko tutaj. Oczywiście, żeby to nie, nie, nie zajmowało za dużo miejsca. Ja na razie dodam sobie takie racjonalne, takie zwykłe. Fotel.
Takie coś. Kosz. Kosze też nie stać za jakiś czas. W tych miejscach. Oczywiście ja to, to, to też postawię.
Your comfort is important to us.
Gaśnica.
Please try to be comfortable.
Roślinki oczywiście, jeszcze coś takiego. Może jeszcze okno tutaj gdzieś sobie wstawimy. Wiem, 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 że auto się tak lekko rusza. Ech, nie pamiętam, to był przycisk za takie ostrożniejsze ruszanie.
You're listening to Nigel Bickleworth
Ale to, to raczej nie, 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 nie jest aż, aż tak ważne.
on Two Point Radio.
Teraz potem to sobie też zeskopiujemy też te dwa tomaty.
Welcome back to your favorite radio station with the vastly overqualified Sir Nigel Bickleworth.
I to będzie chyba na tyle.
I'm here to inform, to entertain, and to bring some small measure of sophistication to your drab little lives.
Jeszcze tylko postawię sobie szafkę. Mam nadzieję, że, że zostaje jeszcze jedną. I tu jeszcze jedną postawię.
Should any of you have any requests for popular tunes, as I believe people like to call them, do not hesitate to repress that impulse.
I mam trzeci poziom, możemy teraz to palić. I teraz nam się poziom troszeczkę skoczył, nam to ten poziom na poziom drugi, oczywiście o ponad połowę.
I have no intention of playing any of that drivel.
To też, że, że, że też mało mówię. I teraz mamy, teraz mamy zbudować. Ale to wa, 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 warto, żeby były. Może nie aż tak daleko, ale akurat, akurat, akurat mogę je postawić gdzieś tutaj, o. Mogę się socjalnego gdzieś tu. Ale to też, że, że, że po prostu pobuduję po prostu po trzy kabiny, po prostu, żeby były po prostu po trzy kabiny, nie? Trzy kabiny się idealnie zmieścić. Zawsze budowałem po trzy kabiny. Wszystkim też więc dwie suszarki oczywiście. Jeśli mogę nie... Hmm. Ja muszę sobie po przeciwnych stronach, bo, bo, bo... Ja się to mi słów akurat, ale dobra. Teraz mam nadzieję, że mi się zmieszczą mi się dwie, chociaż dwie. Na zlewy? Na zlew? Dobra, to, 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 to jest chyba gdzieś kosza, to jest chyba... No tak mówiłem. A dobra, a niech on będzie tutaj. Tu niech on będzie. Jak się tu umieści. No to troszeczkę mamy. Mamy ten zysk, ale to, to nie szkodzi.
Travel information.
Jeszcze tam tu mamy może jakiś obrazek.
Buses to the hospital will be busier than buses from the hospital.
O. Roślinki la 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 la, czy nie będę stawiał, zbudujmy. No i zbudowaliśmy te toalety, czy też możemy... Możemy to też sprawdzić, czy to możemy to naprawić oczywiście. Też to możemy to na bieżąco robić.
Oczywiście. Teraz chcę, żeby, żeby tutaj pokój diagnostyczny i a warto, żeby pokój diagnostyczny zawsze był obok. Przenieśmy to ciutkę na prawo. A nie, nie, tutaj to postawimy. Warto, żeby pokoje diagnostyczne były mo-, mo-, może nie blisko, bo po prostu, żeby po prostu były w ta, za, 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 tu akurat planuję zbudować pokój diagnostyczny na, na początku, ale tu chyba sobie umieszczę chyba pokój diagnostyczny. Chociażby mógłbym przestawić szaf to. Ale najpierw troszeczkę zmienię, troszeczkę ten zmieńmy, troszeczkę. Troszeczkę tego, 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 tego ciutkę. Nie, w tej, w tej, w tej, w tej, w tej, w tej ściany. Nie. O nie, wyrąbało mi go. Widzicie, jak buduję. Wiecie, jak się mi się go przenosiło? A już pamiętam. Dobra, nie, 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 nie będę kombinował jak koń pod górę. Bo jak kombinuję, to później, później mam przegwizdane. Ja po prostu gdzieś, gdzieś go tu, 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 tu mieścimy. A nie, nie, nie. Albo, albo tu po prostu nie, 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 nie będę kombinował aż tak mocno. Tylko jeszcze będę miał problemy. Jep. To jeszcze umieścimy tutaj. Glue jest umieszczony, teraz jeszcze tylko to. Gaśnica, bo to jest prąd oczywiście, teraz to. Teraz to. I mamy mniej więcej to zrobione, więc można teraz to zbudować. Oczywiście zatrudnić oczywiście. No i oczywiście to też dać. No właśnie, tutaj jedziemy. Dobra, nie, nie, nie ma żadnych minusów. Uwaga, teraz pauzuję grę. To, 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 to muszę grę na chwilę spauzować, żeby zacząć na chwilę personelem na chwilę. O ja, ci jeszcze będzie personel bez pienialki. Oczywiście teraz muszę oczywiście zrobić to tak jakby w ten sposób. Tak, wiem. Pielęgniarki oczywiście, żeby tam odznaczyć od, od apteki, tam odznaczyć odtąd. I w ten sposób, tym sposobem nie może się nic o nic martwić, że na przykład... Gdzie to zażysta jest, kurczę? Ej, to zażysta?
Ale to się czego męczy, dobra. No nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Energia mu trochę usiadła. To szczęście jest sto procent. Oczywiście tu też jest na przykład coś takiego jak na przykład... Mogę, mogę, oczywiście mogę wam też pokazać informację, czy na przykład to. Zadowolenie. Oczywiście to, to, to się też jest poziom zimna. Higieny. O! Czy ja zapomniałem dać? Gdzie w obiektach. To sobie zobaczę. A tak, tak, to zobaczymy akurat tylko. To też oczywiście też, te też dodana rzecz, że potrzebują zadowolenia.
No shenanigans, please.
No i to jest tyle. Wszystkim roślinami i tak dalej. To jest tyle. Oczywiście te, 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 te też może im dać im premię oczywiście. Łącznie tyle. Mo, mo, może też im po, podnieść oczywiście. Ja się na razie dość sporo zrobiłem, na szczęście nie, jeszcze nie, nie, jeszcze nie, nie, nie aż na, aż, aż, aż na tak się. Jeszcze na te wszystkie misje i tak dalej. Wiem, że jeszcze są tu opcje, jeszcze opcje z pi pieniądzami, nie, to nie tu. Sorry. Gdzie to miałem? Tu oczywiście to są te, te listy pacjentów i tak dalej. No to, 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 to oczywiście też, te, też mam to wszystko też sobie lista chorób oczywiście też przy okazji.
Doctor needed in G P's office.
Na razie nie, ale na razie mamy dwóch pacjentów wyleczyć oczywiście, dobra. Ale to jest łatwe. Zobaczmy. Wiadomo, powinien, powinien na razie dać gdzieś tych chłopie po raz. Dobra. O, oczywiście mogę to też robić to manualnie. Oczywiście. Oczywiście tu akurat plusem, minusem D D też e, skipujecie, ale kosztem wtedy, że ja to mam większe T, ale to nie szkodzi. To jest tylko trzech, trzech tych. Hmm. Mogę też zabudować kolejnego internistę, ale na razie się chyba wyrabiamy. Na razie.
Holistics is apparently going to open another of its nature communes for sick people with more sense than money.
Bo już zaczynamy się powolutku wyrabiać. No, widzę, że się, że się powolutku wyrabiamy z tym.
Fortunately, I have equal amounts of sense and money.
Dość szybko. Więc powinien się ten na nam wy, wy, wyleczyć.
Ja że tu na razie to, to jest kolejka odtąd do tego, a nie do tego. A, a jednak to złapało w ten sposób. Oczywiście to jest akurat system, a tej, tej akurat ma maszyna, która akurat...
No sleeping in the corridors.
O dobra, i teraz dobrze nam się oddział, oddział, oddział oczywiście planuje postać obok w tej sekcji. I to oddział powinien być naprawdę, ale to naprawdę wielkie. Więc to planuję zająć to cały obszar ten tutaj. Więc od razu go się, od razu go się, się nim zajmiemy. Będzie, będzie ciutkie większe, będzie ciutkie, będzie weźcie damy chyba sobie z tej strony. Tu damy w tym miejscu. Tu damy pod takim kątem, o, nie wiecie, to chyba dam to będzie tutaj. I zobaczymy, jak te mi, te łóżka mi wyjdą. Hmm. Planowałem je postawić pod takim kątem. Alt. O właśnie, teraz idealnie, alt teraz idealnie teraz wchodzi. Raz, dwa. Oj. Teraz jeszcze jedno łóżko powinno wejść nam.
Please leave toilets as you would hope to find them, not as you would expect to find them.
Hmm. Wiecie co, ja to sobie, ja to sobie troszeczkę prze, przestawię. I teraz to damy tak. No na chwilę spauzuję, żeby... Bo to między pokazuje, do jakiego stopnia mogę to postawić. O, tu już jest problem. Żeby to się skupiam, nie? Bo, bo jak staram, to się bardzo często staram się skupiać. Hmm. Jeszcze mogę postawić tu jeszcze jedno, proszę bardzo. Bang! Kurde, nieźle mi to wyszło. I mogę dać też postawić sobie między nimi szafki, nie? Wiecie, tylko w niektórych sekcjach. Ale to mi jakoś zbytnio nie, nie przeszkadza. Na przykład co, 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 co jedno, jedno będę miał szafki, niektóre nie. To mam gaśnica. To... No to dam sobie, kurde, za, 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 że mam, że mam trzeci poziom już. Dajcie, daj mi, że mam zielone światło, chłopie. Oj, i to jest ten problem, gdzie na przykład nie mogę postać roślinki.
Jeżeli nie mogę postawić roślinki, to wystarczy mi obrazek, że postawię gdzieś tam sobie po prostu w innym punkcie, o proszę bardzo. To nie tak, hmm, chociaż do roślinki miałem jeszcze mi tu mi wejść. O, idealnie weszło, idealnie, ideolo. I budujemy. I skończyliśmy, teraz możemy przyjąć kolejne zadanie, kolejne zadanie możemy przyjąć. O, o, oj, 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 patrzcie, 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 kto mi wlazł, patrzcie, kto mi wlazł. Patrzcie, patrzcie, kto mi wlazł mi w pensoner, widzicie? O tym właśnie mówię, patrzcie, patrzcie, kto mi wlazł mi w pensoner. E, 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 a ty gdzie? Sio! No i to odpoczniesz. Na razie nie, na razie nie ma tu kolejki zbytnio dużej. Oczywiście też powinien też zrobić takie ławki też przy okazji. Są się też mniej więcej. Później mniej więcej wymyślę sobie później nazwę fundacji, ale na razie się jeszcze się zastanowię. Takie trzy takie ławeczki to postawimy. I ławki jeszcze sobie jeszcze tutaj sobie postawię. Tu jedno, tu jeszcze jedno. Tu może jeszcze jedno, przepraszam za jakiekolwiek dźwięki tam może w tle. Jeżeli będą słychać, bo mam ustawione akurat na czułość, czułość mikrofonu akurat dwadzieścia, bo ja, ja słyszycie taki szum, bo to jest akurat efekt uboczny akurat wstawienia akurat, że ja mam akurat ustawiony głośnik, nie, nie głośnik, może mikrofon na dwadzieścia decybeli ustawiony, bo jak ustawiałem na normalny, to później ja później słychać mnie za, za, za cicho, a wolę się czasami, nie wiem jak, jak te gry są słabo ustawione i raz mi chyba ledwo było mi słychać, ale było mi słychać. No ale raz ustawiłem za, za, za mocno Lego te cover w pierwszym czy dwóch, dwóch, dwóch odcinkach, w pierwszym i drugim za, za bardzo ustawiłem sobie głośność. Jeszcze tylko za, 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 za pielęgniarkę i będzie dobra, to też może być. Dobra, no to jedziesz. Jep. Pensony jeszcze raz muszę weź pensonel i pielęgniarki oczywiście. Nie tak w ten sposób. To tutaj. I odpinamy cię od tego. A zapomniałem też. A, oj, zapomniałem się, zapomniałem się. Że, że tu nie mogę, ale tu muszę odpiąć. Zapomniałem, że muszę to tak to ustawiać. Jeszcze od tego. To jest od tego, to jest od tego, dobra, okej. To jest okej. Więc tu się też pożegnam, więc subskrybujcie, lajkujcie, no to cześć!